O tak, dzień jako chińska nastolatka. Zaczynamy! Kolejny odcinek z tej serii na moim kanale. Dajcie znać, kim powinnam być w kolejnym odcinku. No słuchajcie, ja dzisiaj jestem trochę nieprzytomna. Katar mi jeszcze nie przeszedł. Przez to mam czerwony, schodzący nos. Ale to nie powód, by darować sobie challenge, no nie? Jeśli też nie lubicie być chorzy, zostawcie kciuka do góry. Pora na makijaż.
Wow.
Ja jestem totalnie zakochana w tym chińskim Twin Makeup, bo go dzisiaj otworzymy. I mam tutaj pełno inspiracji z Pinteresta, które chcę wykorzystać, oraz tutoriale z YouTube'a. Zacznijmy od soczewek. Dan. I on w odróżnieniu do japońskiego i koreańskiego makijażu jest taki bardziej przerysowany i mocniejszy. Chińskiej pielęgnacji nie miałam, ale mam chińską markę makijażową, czyli Flower Knows. Uwielbiam ich, po prostu w Japonii oni są zawsze wykupieni. No czajcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Aż żal je zaczynać, ale oczywiście trochę ich używałam już. A te pomadki to po prostu kocham. Tak jak wiecie, marzę, żeby polecieć do Chin, do Szanghaju i do Hongkongu, do Disneylandu. Może kiedyś się to spełni. Nie znam się za bardzo na tej kulturze. Ojej. No nic. Ale zrobiłam duży research. Maluję swój nos na zielono, żeby zakryć czerwony. I mam nadzieję, że taki filmik mnie do tego wyjazdu totalnie przygotuje. Jeśli macie jakieś porady, koniecznie piszcie w komentarzu. Odtworzyłam to konturowanie. Zobaczymy, jak to będzie po roztarciu. Na razie wygląda źle. I w odróżnieniu od koreańskiego i japońskiego twarz ma być totalnie matowa. Przerysowana podwójna dolna powieka. Znowu z Flower Snow. Trochę bling bling sobie tu zrobimy. Teraz ten piękny róż. Chyba tu. One sobie często dorysowują tutaj obok oka jakiś pieprzyk, więc ja podkreślę mój, by był mocniejszy. I gotowe!
Moja słodka kicia sobie przysnęła, jak mama się malowała. No, uśmiechnięta, tak? A idziemy kotka.
Teraz przyszła pora na włosy. Na Pinterestie znalazłam takie boskie fryzury i stwierdziłam, że odtworzę tą z dwoma koczkami tutaj. Będzie to mega cute wyglądać, a takie jeszcze chyba nigdy nie miałam. Zakręciłam sobie trochę, żeby było objętość. Grzywki nie mam, ale żeby zrobić coś fajnego, to kupiłam taką opaskę. Powiedzmy, że w kolorze moich włosów. Ej, ładnie to wygląda. Jako taki warkocz, no nie? Takimi gumeczkami spróbuję je teraz spiąć. Luźno, ale jednak zaplanowanie, no nie? Nigdy nawet nie chcę wiedzieć, jak to wygląda od tyłu. Niektórzy mają lusterko od tyłu, to jest w ogóle sztos. To taki kikut. Ten wyszedł lepiej, więc ten poprawiam. Ej, no ja uważam, że jest uchacz. Dajcie znać. Ale zanim zmienimy nasz outfit, gotujemy ryż. Nie za bardzo znam się na kuchni chińskiej, ale z reguły jak chodziłam z rodzicami na chińskie danie, jadłam ryż z jajkiem. Więc cóż, zanim pójdziemy na prawdziwe chińskie jedzonko, zróbmy sobie takie, okej? Gotujemy. Wydaje mi się, że oci matcha będzie dobra. A zrobimy sobie zieloną herbatkę. Gwiazda już czeka na jedzonko.
Jedzonko. Zalewamy.
<laughs> Co tam małe? Ryży to ty nie chcesz. Na oleju to robię, no i spróbujemy po prostu dać. <laughs> Albo żółtko, na koła żółtka. Dwa jajeczka i jakieś przyprawy. No ja wiem, że to nie wygląda tak jak tam, ale darujmy mi. Jeszcze przygotowałam takie coś w miseczkach, no i oczywiście jedzonko pipi.
No twoje.
Do miseczek. W naszym domku żyją trzy duże misie. Znaczy jeden to jest mały miś.
Mały miś, mały miś.
Proszę.
Że ty się uderzyłaś?
Duży miś i mój miś, proszę bardzo. Przygotowałam sobie pałeczki.
To jest dużym misiem.
To jest dużym misiem. Powiedziałeś duży miś i mój miś, którym jestem.
Słuchajcie, trzeba przetestować to, co mi wyszło, tak? Ich jajka zawsze są takie bardziej w całości. Nie jest źle. I do tego jeszcze mam taką chińską przekąskę, którą ostatnio zamówiłam. To jest wytrawna przekąska. O matko. Myślałam, że to jest takie chrupiące.
Co to jest?
Hot and spicy?
Matcha.
Nie.
Powodzenia.
Myślałam, że to jest chrupki.
To dziwnie pachnie.
Lekko słodkie, jak taka słodka papryka. Jest dobra, ale wolałam, żeby to było takie chrupiące.
Ja tu czuję, jak to pachnie.
Mam katar, nie czuję. I na deserek postanowiłam, że wtedy przetestujemy chińskie Oreo. Ej, one naprawdę, patrzcie, są podpisane Oreo, a wyglądają w ogóle inaczej. Jak taka kanapeczka. O, jakie słodkie! Są pojedyncze takie bułeczki. Tak, to jest taka bułeczka, trochę się rozerwała. Ma ten krem, zobaczmy ten krem, ale delikatny. Ej, ledwo go czuć. A ciasteczko? Dziwne, weź spróbuj. Nie spodziewałam się takiego smaku po prostu. Myślałam, że będzie jak Kinder, taka mleczna kanapka.
Fajne.
No i przyszła pora zmienić tą stylization. Mam jakieś inspiracje, ale szczerze, mam taki ciężki orzech do zgryzienia. Myślę nad taką czarną stylówką albo połączenie niebieskiego z czernią. Zobaczymy. Pomijmy jeszcze oczywiście w moim outficie kapcie, ale stwierdziłam, że w ten sposób się ubiorę.
Okej, zajmujemy.
Mam tutaj taką spódniczkę właśnie długą, no ale niech na razie tak będzie. No i do tej fryzurki uważam, że będzie sztos.
Takim wisiorkiem
No i słuchajcie, teraz otworzymy coś megaśnego. Labubu są popularne wszędzie, a mało tego, dowiedziałam się, że projektant, który je stworzył, pochodzi z Hongkongu. No to idealnie na dzisiaj. Przypijemy sobie go zaraz do torby, ale kupiliśmy w Paryżu taki mystery box Lucky New Year z okazji chińskiego Nowego Roku, więc idealnie do dzisiejszego odcinka. Otwórzmy go! Do zdobycia nie mamy tylko Labubu, ale mamy też właśnie inne postacie, których jeszcze nie do końca kojarzę. Natomiast mam nadzieję, że zdobędziemy Labubu.
unboxing!
Ja nawet nie wiem, czy to jest przywieszka, czy co to jest.
Nie, to nie Labubu.
Wygląda jak takie na kubek, ta podkładka, ale to jest chyba też karta jednocześnie kolekcjonerska.
Mhm.
To są piny? Nie. Tak co to jest? To są magnesy? Fridge magnet. Magnesy na lodówkę. Nie zauważyłam. No cóż, nie jest to Labubu, ale mówi się trudno. A rok węża, nie rok smoka.
A, przyda się na dziś.
Nie wiem zbytnio, którą torebkę wybrać. Ale może tą?
Finalnie przepakowuję się właśnie do niej.
Tu jest właśnie z odcinka proponowanym nasz Labubu. Ej, on super do niej wygląda, będzie sztos. No i oczywiście biorę zawsze ze sobą te banknoty.
Jakbym kogoś spotkała, to mogę wtedy dać.
Dobra, przyda mi się jeszcze więcej chusteczek. Słyszałam, że w Chinach dużo grają na przykład w pociągach w karty, ale stwierdziłam, że możemy spróbować jakąś planszówkę, ponieważ planszówki nie ma, żebyśmy gdzieś ją tutaj dostali tak od ręki jakiejś chińskiej. To wydrukowałam chińskie szachy. Spróbujemy z internetu nauczyć się ich zasad, natomiast te pionki zrobił mi chat GPT i nie mam pojęcia, czy on zrobił je dobrze, więc zaraz się przekonamy, będzie śmiesznie.
Aha.
Tu w ogóle jest odliczanie po japońsku, więc zastanawiam się czemu. No okej.
To fajnie.
Uczymy się grać Xiangqi, Xiangqi?
Nie wiem, jak to się mówi.
Nie wiem. Z internetu, ale ChatGPT inaczej wydrukował te znaczki, a tutaj są pokazane w ogóle jeszcze figury. Więc stwierdziłam, że no cóż, przemaziamy je, dobra?
Co ty robisz? No bo sobie żartujesz.
No tak, no żeby wiedzieć chociaż co jest co, bo inaczej no nie damy rady.
Pierwsze, ja mam za mało pionków. Po drugie, ja nic nie rozumiem. Ty sobie coś malujesz.
Tu masz takie jakby te pionki, tutaj jest koń, tak, to jest wieża i w ogóle taka ciekawostka, w tych szachach się chodzi jakby po tych łączeniach, nie po tych całych polach.
Ciekawie.
Robimy konia dla ciebie. Tu są chyba dwie królowe.
Dajmy sobie z tym spokój dzisiaj, dobra?
Cicho!
Damy radę.
Spokój, ja chcę z pipi, pipi, cześć. Paputek, paputek.
Moje gotowe.
To jak się poruszasz? Pokaż po planszy.
To jest rzeka, to są pałace. Te chodzą pojedynczo, ale się tu jakby przenoszą. Patrz, na przykład mogę cię w ten sposób zbić.
Nie, nie, nie.
I brakuje no mi też tutaj.
Zacząłeś tak malować, a ja znalazłem tego konia na przykład.
No ja już też.
Proszę to.
W tych szachach chodzi o to, że gramy na punkty. Dobra, to nam trochę zajmie. No, czy jesteśmy mistrzami w szachach?
Niekoniecznie.
Ja nawet nie umiem grać w zwykłe szachy nasze. Wolę warcaby. Dajcie znać, czy umiecie grać w szachy, bo to mnie mega zastanawia. Ja na pewno dzisiaj chcę obejrzeć wieczorem Mulan, ale live action. Natomiast stwierdziłam, że jeszcze sobie obejrzę pierwszą część normalnej Mulan. Jak wrócimy, będzie druga, a później live action.
Śledzi mój każdy krok.
Przepchnął przez tę eliminację! A ty nie siedź, bracie, tylko działa.
To jest moja ulubiona postać, muszę nawet nazwałam kiedyś tak rybkę moją.
Potężny i niezniszczalny Muszu. Ale dałem, co nie?
Labubu się melduje. Wyglądam tak, wziąłem sobie płaszczyk i lecimy na obiadek. Xianglong? Nie wiem, jak to przeczytać, słuchajcie, mam czerwony nos, przepraszam. Jest tutaj bar i restauracja, zaraz zobaczymy, gdzie jest miejsce.
<clears throat>
Chciałam iść do baru, bo tu jest chyba fajniejsze menu.
Ale to jest mniejsze miejsce.
Mniej, chodź, zobaczymy.
No, zobaczymy.
Nasz Labubu siada i zobaczmy, co tu jest takiego. Widziałam, że chyba restauracja miała inne menu, a mnie bardziej interesowało to. I deserki i coś. Chcemy wziąć różnych rzeczy, żeby tak naprawdę przetestować wszystko. Może nie wszystko, ale dużo. Ej, jakie słodkie. Krem jajeczny. Ej, może wezmę.
Deserek z bułeczek, to też.
Idziemy zamówić sobie.
Czekamy na żartełko, jedzonko, nie było moich kluseczek. Kluseczki dopiero po drugiej.
Kupiłam herbatę chryzantemową. Nie mam pojęcia, jak to smakuje. Przyznaję, że ta herbatka trochę smakuje jak pokrzywa. Trochę jakbym kwiatka piła, ale szczerze, no spróbuj sobie. Mi smakuje. Bardzo delikatne jest.
No.
Moim zdaniem dobra.
Jestem widelca.
To chyba są wszystkie te bułeczki, zobaczymy.
No.
O Boże, to są twoje z mięskiem.
Tak.
Położę ci na razie tu. O matko, to są te świnki. Świnka, muffinka normalnie. Są przesłodkie. I tu są z krewetkami. To jest chyba jakiś sosik do nich. I tu w ogóle Kitek ostatnio na swoim kanale otwieram właśnie te pompusiowe, więc stwierdziłam, że biorę je ze sobą, żeby to tak słodko wszystko razem wyglądało. Mega cute.
Mój labubu chyba się na to wszystko czai, ale szczerze wygląda wszystko bardzo ładnie.
No.
Tu są jeszcze nasze deserki, ale to za chwilkę. To będą bułeczki, tak? Bułeczki. Dostaliśmy widelec do tego i nóż, więc chyba to muszę zjeść tym.
Tyle zjesz?
Nie no, ich mi szkoda jeść. Jednego ty, drugiego ja, dobra? One są chyba z jajkiem, więc uwaga.
Kroimy na pół. Ciu, ciu, ciu.
Przepraszam. Tak, z jajeczkiem. Mhm, słodziutkie.
Widelczyk.
Ona nie chce do mnie przyjść.
Fajne.
To jest 10 na 10, te świnki. Mhm. To jest chyba dla ciebie i dla mnie mlekiem skondensowanym?
Nie.
Bo tak w takim mleczku w tubce, wiesz. O matko, wygląda dobrze.
No.
Mleko z kondensą.
Żartuję.
Pycha.
Tak zwana jedzeniowa końcówka.
Jesteśmy najedzeni, zachwyceni.
Wszystko. Mufinka pusto.
No słuchajcie, szczerze powiem wam 10 na 10. Totalnie, bardzo pyszne było.
Bardzo dobre.
A jak ty uważasz, Kitoku?
A, pyszne, pyszne, pyszne jedzonko.
Słuchajcie, jeśli chodzi o pielęgnację chińską, to totalnie nie mam o niej pojęcia. To się nazywa Sea Beauty chyba. Ale możemy sobie znowu obejrzeć Mulan po powrocie. Jeszcze mam trochę słodyczy, ale to dopiero jak zgłodniejemy.
Tak, tak, tak.
Idziemy robić publication.
Wróciliśmy, malutka też zasłużyła na jedzonko.
Cium, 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 cium. Już ten tak ogon nie podnoś, no bo ci tak antena tu stoi. Niem, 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 niem. Swój ulubiony kurczaczek, proszę mi nie wybrzydzać.
No i tak to jest z tymi kotami, ja wam mówiłam. Sekrety kociaków. Liżą się językiem po zrobieniu, a wybrzydzają w sprawie karmy.
Na twoje szczęście, puperajto.
Robię właśnie publication. Puszczone, oglądamy filmik. Tak jak wiecie, totalnie marzę, żeby odwiedzić Chiny ze względu na Disneyland. A w sumie to dwa. Disneyland w Szanghaju i w Hongkongu. Szczerze, zależy mi tak samo na obydwu, bo zostało mi tylko dwa, żeby odhaczyć wszystkie Disneylandy na świecie. Zawsze jak kogoś spotykałam w Disneylandzie z takimi super uszkami właśnie w kształcie Mikiego, ale na przykład jakieś pierniczkowe czy coś, to mówili, że kupili to w Chinach. Za każdym razem, więc jako moją manifestację ustawiłam sobie już taką tapetę tutaj Chiny, tu Szanghaj nocą. Proszę bardzo i jeszcze, o,
Żeby jeszcze bardziej cały czas myśleć o tym, Pompuś, Jarożek, lądujesz obok Rilakumy.
Mam w ogóle do przetestowania SpongeBoba z Chin. To jest SpongeBob chiński, a tak naprawdę Poki.
SpongeBob!
No bo wiesz, Poki mi się kojarzą z Japonią, ale to jest produkt chiński. Chyba to jest matcha, ale nie jestem pewna, no bo tu nie umiem chińskiego.
Macie latte! Macie latte!
A to jest truskawka, no to jest najłatwiejsze, tak? Który jest lepszy.
Nie będę pytać ogólnie. Albo dobra. Co oni tam robią?
Ale to macie u Kitka na kanale. SpongeBob się opiera. SpongeBob, chciałam cię ładnie otworzyć, no nie zawalaj.
A few moments later.
O, Patryk! Jest też Patryk! I Gacuś!
Opakowanie sztos.
Wyglądają jak takie po prostu japońskie poki.
Jak grube japońskie poki.
No, trochę. Faktycznie grube. Dużo tej polewy. Słodziutka, bardzo słodziutka. I szybko to? Tak, miałam rację, to o smaku maci. Jest tu napisane. Tak, taki sam. Czy SpongeBob dopłynął do Chin?
Nie mam zielonego pojęcia.
Zawsze zastanawiało mnie, że SpongeBob ma pod wodą morze i plażę.
No tak, to jest normalne chyba.
Mało zielone. Tak trochę miętowo mi to smakuje. W sensie nie jest złe. Lubię matcha, ale truskawka lepsza.
Mam przygotowaną Mulan 2.
I szczerze ona mi się podoba mniej niż jedynka. Jedynka jest moją ulubioną, jest w sumie taką moją topką z Disneya. Natomiast jako przekąskę mam jeszcze takie chińskie Skittlesy i jestem ciekawa, czy jakoś się różnią od tych naszych. Kolory są takie w sumie bardziej pastelowe, o smaku herbaty azjatyckiej, owocowo-herbaciane. Normalnie Skittlesy nie mają takich, no faktycznie. To jest taki listek. Ile dzisiaj nowości. Ej, totalnie ja się nigdy nie interesowałam tym regionem, ale szczerze, coraz bardziej mi się Chiny podobają, coraz bardziej mnie ciekawią. Mamy taki Ej, czuć tą herbatę.
Pomarańczowe.
Nie jestem jakoś super fanką Skittlesów, ale te 10 na 10, serio. Bardzo lubię zakładać soczewki. Podobają mi się makijaże w tym i one mi nie przeszkadzają w ciągu dnia i też nie mam problemu z ich założeniem. Ale noszenie ich dłużej niż 8 godzin dla mnie jakaś katorga, więc sądzę, że jest idealny moment, żeby je po prostu zdjąć, a zdjęcie jest u mnie tak banalne. Niektórzy się boją zdejmować, a ja mam takie, że to jest najprzyjemniejsza część, serio. Dłużej mi zajmuje zakładanie niż zdejmowanie. Zdejmowanie to tylko przeciągam tak i łapię. Banalne.
I zalewamy płynem.
Ja dostałam od Pinky Paradise i w sumie bardzo, bardzo lubię z tej firmy właśnie soczewki, więc polecajka. W Japonii tradycyjnym strojem są kimona, natomiast w Chinach hanfu. W Korei są jeszcze inne, a chyba to mi się najbardziej podoba. Do tej pory myślałam, że kimona, ale chyba zmieniłam zdanie. Zamówiłam taką opaskę, ale słuchajcie, nie doszła na ten challenge. A myślałam, że dojdzie na styk. Kurczę, ale jest śliczna. Ponieważ ja, to tutaj za jakieś nielegalne mizianko, tak? Nie lubię chipsów, a to są...
Truflowe chipsy czekoladowe. Co?
Ja ani trufli, ani chipsów nie lubię, więc Kitek przetestuje chińskie chipsy.
Grzybowe, truflowe.
Ty lubisz trufle, więc...
Chińskie lejsy. O matko. Pachną okej. Wyglądają tak.
Wygląda jak czekoladowa. Ja bym się nabrała, że to czekolada.
To jest fajne. To jest fajne, to lubię właśnie, że możesz sobie tak wyciągnąć.
Jak Pringleski.
Wyglądają dziwnie.
Aha.
Smakują jak trufelki, dobrze. Nie narzekaj.
Czajcie w ogóle, jaki Pop Mart jest w Disneylandzie w Szanghaju. W Chinach. Ej, no to wygląda pięknie. Co prawda jest już późno, ale ja chyba muszę zdjąć swoje paznokcie, bo te zbytnio do chińskiej nastolatki nie są podobne. Hybrydy lubię robić.
Ale nienawidzę ich zdejmować.
No i zdjęte, ale nie mam sił ich malować.
Pipi się chce bawić, nie malować paznokcie. No, twoje pazurki to już dawno by wypadało obciąć.
No i z dzisiejszej listy ostatni film na dziś, czyli Mulan Live Action. Pićku i Pipi, która chyba znowu gdzieś zgubiła swoją zabawkę. Tak? Może sąsiad już zabrał? Tak hałasujesz?
O, kto to był? Mówię, że sąsiad po ciebie idzie.
Tak, ewidentnie po raz setny dzisiaj znowu jej coś tam wpadło.
Jak zwykle. Mama, wyciągnij.